Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Karaś Team. A dzisiaj znajdujemy się u mnie w garażu, niestety nie nad wodą. Postanowiłem Wam pokazać, jaką przygotowałem sobie w tym roku zanętę. Jest to zanęta, którą zrobiłem z peletu. Zmieliłem z skrettinga. Myślę, że jest to fajna alternatywa. Chciałbym Wam pokazać, jak ona pracuje. Rozrobimy sobie to, nabijemy w podajnik, sprawdzimy, jak sprawdza się w wodzie. Myślę, że fajny temat. Co mogę powiedzieć jeszcze? Zanętę zmieliłem śrutownikiem rolniczym. No, mam taki plus, pojechałem do ojca, ojciec prowadzi gospodarstwo, pojechałem do niego, zmieliłem sobie. No i co? Pokażę Wam, jak to wygląda z bliska, rozrobimy, nabijemy w podajniki, zobaczymy pracę tego w wodzie. No dobra, to teraz pokażę Wam, jak wygląda z bliska ten zmielony skretting. Jeśli się uda otworzyć mi jedną ręką, wsypiemy sobie to do pojemnika. Kurczę, muszę sobie pomóc. Tak, momencik. Mam tutaj taki prowizoryczny stolik <laughs> zrobiony na wózku. Proszę zobaczyć, jak to tak to wygląda. Jest to zwykły skretting 2,3 mm. Tak wygląda zmielony. Jest to praktycznie, można powiedzieć, mąka. Będę go w tym roku dodawał do mieszanki peletów, które też zrobiłem. Tu Wam pokażę. Tak to wygląda. Co tu się znajduje? Jest tu skretting 2,3 mm, skretting 4,5. Później co? Green betaina, coppens 2 mm, 3 mm. No wszystko po prostu to, co jest najtańsze na rynku, można tak powiedzieć, tanie, a dobre. Sprawdzało mi się to w ostatnich sezonach, także nie kombinuję. Standardowo daję to samo. Wymieszane to wszystko razem. No mi się to sprawdzało i tego będę używał, tego się będę trzymał. Teraz tak, mamy tutaj rozrobiony właśnie ten miks peletów. Proszę. Już sobie wcześniej przygotowałem, żeby się tutaj teraz nie babrać z tym. Wiadomo, trzeba odczekać. Tu jest ten zmielony skretting. Potrzebuje dosyć dużo wody, zauważyłem. Ale jak to skretting. Ogólnie pelet też potrzebuje dużo wody, to zmielony tym bardziej. Dobra, weźmiemy sobie teraz, nalejemy tutaj do tego naczynia wody. Wodę dałem specjalnie zimną.
Żeby to za szybko się też nie rozpuszczało. Sprawdzimy sobie, nabijemy podajniki. Wezmę tylko może, przestawię się tutaj na statyw. Ponabijam sobie, w jeden podajnik dam tego peletu, w drugi podajnik ten zmielony skretting i zobaczymy. Potem jak to nabiję, wezmę aparat tutaj w przybliżeniu, zobaczymy jak to pracuje, wrzucimy to do wody. Dobra, jedziemy. Ciach. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Położymy sobie to tutaj. A w drugi nabijemy sobie peletu. Też zobaczymy jak to pracuje. Proszę bardzo. No dobra, wezmę teraz aparat. Pokażę Wam to z bliska. No okej, to wrzucamy sobie teraz ten zmielony skretting. Zobaczymy jak on pracuje. Wydaje mi się, że dosyć fajnie. Tak z wierzchu tak szybko puszcza taką chmurkę, a rozkłada się właśnie tak. Zobaczymy. Wszystko na pewno wyjdzie nad wodą, będą testy. Myślę, że jest to alternatywa do Match Method Mixu. Też jest robiony na bazie mączek rybnych. Tutaj skretting jest praktycznie to samo. A o wiele taniej, nie? Bo skretting powiedzmy kosztuje 14 zł za kilogram. No to 14 plus 14 mamy 28 zł, a Match Method Mix właśnie w zeszłym roku już chyba poszedł w górę, kosztuje 45, coś koło tego. Także no jak dla mnie jest trochę za drogo, jak za 2 kg płacić prawie 50 zł. Wolę sobie zmielić ten pelet, no ale zobaczymy. Fajnie pracuje. Dobra, teraz obok wrzucimy tę mieszankę tych peletów.
Sam ten skretting fajnie, dosyć szeroko się rozłożył. Wystaje praktycznie tylko końcóweczka tego podajnika. Mówię, to mi się sprawdzało w zeszłym roku ta mieszanka peletów. Miałem jeszcze resztę Match Method Mixu, który sobie czasami dodawałem. Pod koniec sezonu zacząłem tak intensywnie już dodawać, bo zawsze łowiłem na same pelety. Nie wiem dlaczego, ale nie miałem przekonania do miksu. Zacząłem stosować pod koniec sezonu. Przyniosło to efekty. Fajne brania częste. Więc postanowiłem coś z tym zrobić. Wymyśliłem sobie, że zmielę właśnie ten skretting. Będę to dodawał, no zobaczymy. Na pewno jak przetestuję nad wodą, coś jeszcze o tym powiem. Zresztą chłopakom tak samo już mówiłem, że na pewno im dam po paczce na próbę. Niech próbują. Powiedzą też sami, co o tym myślą. Więc tak to pracuje. Dobra, teraz sobie wezmę jeszcze może jeden podajnik, nabiję go miksem 50 na 50 i jeszcze raz pokażę, jak to wygląda. Dobra, to mamy gotowy miks 50 na 50 tego peletu mieszanego i zmielonego skrettinga. Nabijemy sobie go w podajnik i zobaczymy, jak to pracuje razem w połączeniu z peletem. Proszę, tak to wygląda. Odłożę sobie go tylko na chwilę tu na bok. Wezmę aparat. I już pokazuję Wam to z bliska. Tu mamy rozłożony skretting po prawej stronie, ten zmielony, a z lewej strony miks peletów. Tak to wygląda po około 2 minutach. Dobra, teraz mamy ten miks 50 na 50, pelety i zmielony skretting. Wrzucamy sobie do wody i zobaczymy, jak to pracuje. Myślę, że będzie fajnie to pracować w połączeniu. Zawsze ten mielony skretting zrobi jakąś chmurkę szybciej. Nie wiem, może będzie bardziej intensywny zapach, zwabi tą rybę. No kto nie próbuje, no to niestety nie łowi. No trzeba kombinować, sami wiecie, jak jest nad wodą czasami. Człowiek już nie wie, co ma robić, także no.
Zobaczymy, na pewno jeszcze o tym mówię, powiem, jak to się spisywało, czy w ogóle dało jakieś efekty. Człowiek się uczy całe życie. Zobaczymy. Też dosyć ładnie pracuje. Pytałem chłopaków, czy będą chcieli. To Łukasz Jach jako pierwszy mówi, dla mnie paczka na testy. Mówię, spoko, nie ma problemu, jest trochę tego towaru. Na ten rok peletów zaraz Wam pokażę, jest dosyć sporo. Trochę paczek tego zmielonego, bodajże chyba 5 paczuszek mi wyszło tego zmielonego skrettinga. Dobra, to pokażę Wam mój kącik. Tak to wygląda, zrobione w garażu. Wieszak na wędki. Tutaj mamy regał. Właśnie chcę Wam pokazać ten towar, jak on wygląda. Ile tego jest, no bo troszkę jest. Peletu jakieś 25 kg. Kilka paczek czystego skrettinga, reszta jest wszystko wymieszane, tak jak mówiłem. No, tu mamy ten zmielony. Tam jeszcze z tyłu jakieś mielone przynęty, pelet Meusa. Tutaj zanęta jakaś z zeszłego roku. Także taki tam sobie kącik zrobiłem. Tu wieszak też na ciuchy. Także jest gdzie posiedzieć, odpocząć, pogrzebać w tym wszystkim. Tutaj z nudów kiedyś nie było co robić. Mówię, a wytnę sobie taką rybkę. Karpik, niestety jedna płetwa mi przy wycinaniu wyżynarką odpadła. Ale co tam, wisi, jest. No dobra, przechodzimy teraz, zobaczymy jak ten pelet 50 na 50 z tym miksem wygląda. Fajnie, na moje fajnie to wyszło. Zobaczymy, jakie będą efekty nad wodą. Czy coś się uda poprawić w tych braniach, czy nie. No, po testach na pewno Wam to wszystko powiem w trakcie, tam jak będą filmy nagrywane z nadwody. Myślę, że chłopacy też dopowiedzą o tym trochę. Pomogą. <laughs> Nie będę sam. Także dobra.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Niebawem pokażę coś ze sprzętu. Będzie chwila, to też nagram. No dobra, na dzisiaj to wszystko. Tak jak mówiłem, następny odcinek postaram się nagrać, pokażę trochę sprzętu. Kupiłem dwie nowe wędki, dwa kołowrotki, taki mały zestaw. No, pokażę Wam, napiszecie swoje opinie. Także też wyraźcie swoją opinię na temat, co myślicie o tym skrettingu mielonym, o tym pelecie mieszanym. Mile widziane uwagi. No, na pewno, jeśli się uda, będziemy kombinować jeszcze więcej. Mam już taki pomysł, żeby spróbować zmielić ten pelet mieszany, zobaczyć, co z tego wyjdzie. No, także no, uczymy się całe życie, idziemy do przodu. Zobaczymy, czekamy na testy nad wodą. Pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce. Cześć!